Misiu, ale nie będziesz krzyczał?
Co? No ale co?
No ale nie będziesz krzyczał?
No ale o co chodzi?
No ale nie będziesz krzyczał?
Co zrobiłaś znowu? Przyniosłaś coś do domu?
Mhm, ale nie będziesz...
Nie będę, nie będę, o co chodzi?
No zobacz.
Uff, ale się przestraszyłem. Co to jest?
Obraz, bardzo dobry, kolega mi dał.
No ale on niczego nie przedstawia.
Przedstawia.
No to co to jest?
No to są, no, emocje twórcy.
Aha. Ja mam teraz mieć te emocje przed oczami za każdym razem, jak będę mył naczynia po jedzeniu, tak?
Misiu, ty nigdy nie myjesz naczyń po jedzeniu, tylko przed.
<laughs> Jeszcze lepiej.
Myślałam, że stać cię na trochę wrażliwości.
No to chociaż go zawieźmy w tę stronę. Wtedy przypomina trochę jakby taki przekrój przez rurociąg przyjaźni.
Nie, to ma być tak. Rurociągi są okrągłe, a to jest kwadratowy obiekt.
A właśnie, że rurociąg przyjaźni był kwadratowy, a nie okrągły. Zresztą właśnie dlatego komunizm przecież upadł. Ten obraz to symbol upadku komunizmu przez kwadraturę rurociągu przyjaźni. Poza tym ty zdecydowałaś, że to ma tu wisieć, więc mi chociaż daj zadecydować jak.
Nie!
Okej, niech Daniel zadecyduje. Ciekawe, co powie.
Nic nie powie.
Daniel, chodź tutaj.
Co jest do
Zobacz, jak to ma wisieć.
O kur...
No i nic nie powiedział.